Jak powiedzieć oprócz po hiszpańsku? A jak powiedzieć oprócz tego? A jak powiedzieć oprócz tego, że? Albo oprócz tego, co powiedziałeś? O tym wszystkim porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Hola, ¿cómo estáis? Witajcie w kolejnym odcinku Hablo Español. W tym odcinku porozmawiamy o pewnym hiszpańskim wyrażeniu, które pomoże nam powiedzieć oprócz na te wszystkie sposoby, które przed chwilą wymieniłem. Będzie to odcinek bardzo ważny, dlatego że to wyrażenie jest bardzo często używane. Jak zobaczycie, czasami sprawia problemy samym Hiszpanom, ale nie martwcie się, wszystko sobie przeanalizujemy tak, żeby dla nas było to łatwe. I też będzie to ważny odcinek z tego powodu, że w tych wszystkich wariantach, które wymieniłem na początku, to oprócz to wyrażenie będzie się nieco zmieniało, w sensie będzie miało nieco inną konfigurację, dlatego wszystko musimy sobie to porządnie prze-, przejrzeć i przeanalizować. Więc zostańcie do końca, bo na pewno będzie ciekawie. Zasubskrybujcie, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, a po obejrzeniu tego odcinka wpadnijcie też na Instagrama i na Facebooka, a my już teraz zaczynamy. Zapraszam. Jeśli jeszcze nie domyśliliście się, o jakie wyrażenie tutaj chodzi, to muszę wam powiedzieć, że chodzi tutaj oczywiście o wyrażenie aparte de. Aparte de to właśnie jest oprócz po hiszpańsku i zobaczymy, jak to się zachowuje w różnych sytuacjach, w różnych konfiguracjach. W każdym razie na sam początek dwie bardzo ważne rzeczy do zapamiętania. Po pierwsze to jest to, że to pierwsze słowo aparte pisze się razem. Zawsze się pisze razem. Oczywiście to samo słowo aparte ma różne inne znaczenia, ale w tym znaczeniu też się pisze razem i to jest jeden z pierwszych błędów, które Hiszpanie popełniają bardzo często i piszą to osobno. A to aparte osobno znaczy zupełnie co innego, znaczy do jakiejś strony, w jakimś tam kierunku czy w jakimś tam miejscu. Tym zajmiemy się kiedy indziej, jeśli chcecie. I musicie wiedzieć, że bez tego przyimka de to słowo aparte też znaczy coś innego. Na przykład, że coś musimy potraktować osobno, że coś jest osepa-, odseparowane, ale w takich znaczeniach też się pisze to razem. Też się tym zajmiemy w innych odcinkach, jeśli chcecie. Dajcie znać w komentarzach. W każdym razie w tym znaczeniu z, przy, z tym przyimkiem de, aparte de znaczy tyle co oprócz. I pamiętajcie o tym, że ten przyimek jest ważny. Później zobaczymy, jak się Hiszpanie mylą, układając z tym aparte de zdania złożone i jak zjadają ten przyimek, a tego absolutnie nam nie wolno robić. Zapamiętajcie zatem, że to zawsze tak wygląda. Aparte de, o tym de nigdy nie zapominamy i ewentualnie dalej układamy coś innego. I co potem aparte de może być? Mogą być różne rzeczy. Jeśli mamy samo aparte de, I nie chcemy budować zdania złożonego, tylko proste zdanie, że oprócz czegoś tam, bez aktywnego czasownika, bez odmienionego czasownika, to może być tam bezokolicznik, czyli infinitivo, ale może być też tam jakaś rzecz, jakiś rzeczownik, co za chwilę zobaczymy na przykładach. Zapamiętajcie zatem, że to zawsze będzie miało taką formę aparte de. Pierwszy przykład z bezokolicznikiem, czyli z infinitivo. Aparte de ser muy listo, también es muy divertido. Aparte de ser muy listo, también es muy divertido, czyli oprócz tego, że jest, my po polsku byśmy tak bardziej naturalnie powiedzieli, oprócz tego, że jest mądry, inteligentny, że jest sprytny, to jest też bardzo rozrywkowy, bardzo zabawowy, zabawny, czy też po prostu jest fajny. Tak moglibyśmy to zrozumieć. I tutaj mamy infinitivo, czyli oprócz bycia. Tak byśmy przetłumaczyli. Być może trochę mniej naturalnie to brzmi po polsku, ale możemy też dosłownie przetłumaczyć, że oprócz bycia inteligentnym, to jest też bardzo zabawowy, rozrywkowy. Tak właśnie można by było to zrozumieć i tutaj mamy po prostu infinitivo. Po tym aparte de tutaj nie ma żadnej trudności. W innym przykładzie moglibyśmy powiedzieć na przykład, że aparte de ser un buen amigo, siempre está dispuesto a ayudar. Aparte de ser un buen amigo, siempre está dispuesto a ayudar, czyli oprócz tego, że jest znowu oprócz bycia dobrym znajomym, dobrym przyjacielem, zawsze jest gotowy do tego, żeby pomóc. Tak właśnie możemy to zinterpretować i tutaj też widzimy, że jest dalej infinitivo i nie ma żadnego problemu. Oczywiście w drugiej części zdania jest już odmieniony czasownik indicativo, ale jak widzicie, te zdania są na razie bardzo proste, także zapamiętajcie, że infinitivo jak najbardziej na samym początku może być. Jeśli zaś zastanawiacie się, dlaczego z jednej strony jest ser, z drugiej strony jest estar, to musicie wiedzieć, że takie rzeczy wyjaśniamy sobie w moim kursie o ser, estar i haber też. Link znajdziecie pod spodem w opisie i bardzo serdecznie Wam ten kurs polecam. A my za chwilę jedziemy dalej. Jeśli zamiast infinitivo, zamiast bezokolicznika chcemy tu dać jakiś rzeczownik, jakąś rzecz, jakiś sustantivo, to też możemy to zrobić bez najmniejszego problemu i możemy powiedzieć na przykład, że aparte de la sopa tenemos que preparar el estofado. Aparte de la sopa tenemos que preparar el estofado, czyli oprócz zupy musimy przygotować gulasz, powiedzielibyśmy, czy jakąś taką potrawkę mięsną, to jest właśnie estofado. I tutaj widzimy, że oprócz tego i tu jest jakaś rzecz aparte de la sopa. Tak to właśnie wygląda i nie ma tutaj też zbytniego problemu. Za chwilę być może problemy się zaczną, ale też nie ma się co martwić, bo wszystko sobie porządnie wyjaśnimy. Należy tutaj też zwrócić uwagę na to, że aparte de jest wyrażeniem dość wersatylnym, to znaczy, że znaczy oprócz prawie w każdej sytuacji. Znaczy w każdą stronę może to iść. Może to iść w stronę ekskluzywną, czyli że wyłączając coś, że z wyjątkiem czegoś, z wyłączeniem czegoś, czyli oprócz czegoś tam, ale może być też, jak do tej pory to widzieliśmy, w pozytywnym, w bardziej adytywnym czy w bardziej dodatkowym znaczeniu, że oprócz tego dodatkowo coś tam jeszcze się dzieje. I będzie to zależało od kontekstu i też będzie to zależało od budowy samego zdania. Możemy powiedzieć na przykład, że nadie quería hablar con ella aparte de mí. Nadie quería hablar con ella aparte de mí, czyli że nikt nie chciał z nią rozmawiać oprócz mnie. I tutaj widzimy, że jest to ten charakter ekskluzywny, wyłączający, że z wyjątkiem czy wyjąwszy mnie, nikt nie chciał z nią rozmawiać, to znaczy, że ja chciałem. Ja byłem wyjątkiem, a nikt nie chciał z nią gadać. W tej sytuacji moglibyśmy to oprócz wyrazić za pomocą excepto. Excepto yo. Powiedzielibyśmy, że nadie quería hablar con ella excepto yo. Excepto yo. Tak właśnie byśmy to ułożyli. O excepto możemy też zrobić inny odcinek, jeśli macie na to ochotę. I zapamiętajcie, że tutaj już nie jest mi, tylko jest yo w towarzystwie excepto. O tym zresztą mam inny odcinek, o tym, kiedy używa się yo i tu zamiast mi i ti, tak jak najczęściej się to używa w przypadku preposiciones. W każdym razie tutaj widzimy, że jest to ten charakter wyłączający. Jeśli zaś ktoś powie, że tiene muchos amigos aparte de mí, tiene muchos amigos aparte de mí, to będzie to raczej znaczenie pozytywne, włączające. To znaczy, że oprócz mnie, poza mną, ma jeszcze innych wielu znajomych. To znaczy, że ja też jestem częścią tego równania, nie jestem wyłączony z tego, tylko oprócz mnie ja należę do tej grupy szerszej innych znajomych, czyli że tiene muchos amigos aparte de mí. To moglibyśmy zamienić na además de. Además de, czyli właśnie to oprócz, ale w znaczeniu tym dodatkowym, że w dodatku oprócz mnie ma jeszcze wiele innych osób. Tak właśnie to wygląda. W niektórych sytuacjach może być to dość konfundujące, dość mylące. Najczęściej to aparte de, mimo że jest wersatylne i może się pojawić zarówno w kontekście ekskluzywnym, jak i w inkluzywnym, jeśli szerszy kontekst nam na to nie wskazuje, to raczej interpretacja będzie ta dodatkowa, a nie ta wyłączająca. Jeśli będzie negacja, no to wtedy można to zrozumieć wyłączająco, tak jak widzieliśmy, że nikt oprócz mnie nie chciał z nią gadać, czy nie chciał z nią rozmawiać, z wyjątkiem mnie, tak to można zrozumieć, ale jeśli jest to pozytywne zdanie, to bez szerszego kontekstu raczej zrozumiemy to w ten sposób, że oprócz mnie w dodatku coś tam się dzieje. Jeśli ktoś powie na przykład bez szerszego kontekstu lub jeśli napisze i nie będzie możliwe wyczytanie tonu tej wypowiedzi i przeczytamy czy usłyszymy coś takiego, że le interesan muchas cosas aparte de la cocina, le interesan muchas cosas aparte de la cocina, czyli że interesują go, czy interesują ją wiele rzeczy, interesuje go czy ją wiele rzeczy oprócz kuchni, to interpretacja jest raczej włączająca, inkluzywna. To znaczy, że nie tylko kuchnią się interesuje, interesuje, ale różnymi innymi rzeczami. Czyli además de la cocina, eh, le interesan muchas cosas. Tak moglibyśmy to zinterpretować i jeśli kontekst na to nie wskazuje, to raczej na pewno możemy się założyć, że jest to kontekst inkluzywny i można to zamienić na además de. Bo jeśli ktoś by chciał w takim pozytywnym zdaniu, nie negującym, bez żadnego no, czy nadie, czy nunca na początku, ten charakter ekskluzywny zawrzeć w tym zdaniu, to użyłby raczej excepto i powiedziałby na przykład, że le interesan muchas cosas excepto la cocina. Le interesan muchas cosas excepto la cocina, czyli interesują go czy ją, interesuje go, czy interesuje ją wiele rzeczy, wyjąwszy kuchnię. Oprócz kuchni w znaczeniu, że kuchnia nie, że inne tak, ale kuchnia nie i tutaj kuchnia nie należy już do tej grupy, więc jest to znaczenie ekskluzywne, a nie inkluzywne, jak widzieliśmy to w przypadku aparte w tych zdaniach pozytywnych, czy też además de. Taka jest właśnie tutaj różnica pomiędzy tymi różnymi oprócz. Zapamiętajcie, że aparte de może mieć znaczenie zarówno inkluzywne, jak i ekskluzywne, ale jeśli ani kontekst, ani budowa negatywna tego zdania nie wskazują na to, to raczej będzie to inkluzywny, a nie ekskluzywny kontekst tutaj i ekskluzywne znaczenie. Do tego raczej użyjemy excepto częściej niż aparte de. Tak to właśnie wygląda. No dobrze, to jak powiedzieć, że oprócz tego, że coś tam, to jeszcze coś tam, czyli jak ułożyć pełne zdanie z aktywnym czasownikiem po tym aparte de. Wystarczy do tego dodać que i tutaj pamiętajmy, że nie można o tym de w tej konfiguracji zapomnieć, co native'om bardzo często się zdarza i bardzo często mówią i piszą aparte que. Aparte que nie istnieje, aparte de que zawsze musi być. Zobaczmy jakiś przykład. Możemy powiedzieć na przykład coś takiego, że aparte de que le gusta leer, le gusta también ver películas. Eh, aparte de que le gusta leer, le gusta también ver películas. Eh, czyli że oprócz tego, że lubi, on czy ona lubi Czytać, to lubi też oglądać filmy. I tutaj widzimy, że mamy dwa aktywne zdania. Tutaj już nie jest tylko i wyłącznie bezokolicznik, tylko jest aktywny, odmieniony czasownik gustar, czyli le gusta. Tak to właśnie wygląda, tak to może być. I pamiętajcie w takim układzie, że nie wolno wam zapomnieć o tej prepozycji de. Nie można popaść w queísmo, tak jak to Hiszpanie bardzo często robią, dlatego że odejmą nam punkty na każdym sprawdzianie czy egzaminie, więc pamiętajcie, że aparte de que musimy to sobie wbić do głowy w całości. Tak to właśnie działa w języku hiszpańskim i o tym pamiętajmy. Kolejny przykład tego typu. Aparte de que trabajaba mucho, siempre tenía tiempo para estudiar también. Aparte de que trabajaba mucho, siempre tenía tiempo para estudiar también, czyli że oprócz tego, że pracował czy pracowała dużo, to zawsze miał czy miała czas na to, żeby studiować, żeby się uczyć też, czy również. I tutaj, jak widzimy, jest kolejny przykład na to, że mamy zdanie aktywne, w sensie dwie części są odmienione z odmienionym czasownikiem, po tym aparte de mamy que i dalej odmieniony czasownik, znowu mamy aparte de que i pamiętajmy o tym, że tego de wywalić nam nie wolno. I jak widzimy tutaj, mamy opis sytuacji z przeszłości, jest to imperfecto. Jeśli takie niuanse pomiędzy hiszpańskimi czasami przeszłymi Was interesują lub sprawiają Wam problemy, to polecam Wam inny mój kurs o hiszpańskich czasach przeszłych właśnie i link do niego znajdziecie pod spodem w opisie. Jeśli zastanawia Was sam szyk tego zdania, to oczywiście on też jest dość elastyczny. Tutaj to aparte de może być też w środku, nie musi być na początku, jak to sobie do tej pory układaliśmy. Moglibyśmy ten szyk odwrócić i powiedzieć, że eh, siempre tenía tiempo para estudiar, aparte de que trabajaba mucho. To nie ma tutaj żadnego znaczenia i to también też może być na początku, może być na końcu w tym drugim zdaniu, to już jak tam chcemy. Eh, I tak to właśnie wygląda, że te zdania aktywne zachowują się w ten sposób, że zawsze potrzebują tego que i tego, żebyśmy pamiętali o preposición de. I za chwilę jedziemy dalej. No dobra, a jak powiemy w takim razie oprócz tego, po prostu, krótko, oprócz tego, w znaczeniu oprócz tych słów jakichś, tej myśli, tej sytuacji, do której nawiązujemy. Jak to powiedzieć? Tutaj będziemy potrzebowali innego, krótkiego słówka i możemy ułożyć sobie taki przykład. Aparte de eso, también tenemos que analizar los resultados. Aparte de eso, también tenemos que eh, analizar los resultados, czyli oprócz tego, w znaczeniu oprócz tego, co ktoś powiedział, oprócz tej sytuacji, oprócz tego, co ktoś wspomniał wcześniej, musimy też przeanalizować rezultaty, czy też wyniki. I tutaj po prostu mamy eso. Mogłoby być też esto, jeśli to jest dopiero coś, co wprowadzamy do tematu. W każdym razie, jeśli ktoś to już powiedział wcześniej, może być też eso. Do tego się odnosimy, więc mówimy aparte de eso.
También tenemos que analizar los resultados. Tak to właśnie wygląda. Może być po tym takie inne krótkie słówko, ale uwaga, jeśli chcemy to rozwinąć i powiedzieć, że oprócz tego, co powiedziałeś, to już będzie to wyglądało inaczej i za chwilę zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeśli będziemy chcieli to rozwinąć i powiedzieć w pełnym zdaniu, że oprócz tego, co powiedziałeś, to coś tam innego się dzieje, to też będziemy potrzebowali krótkiego słówka, ale nie eso, tylko lo. I zobaczmy, jak to będzie wyglądało. Możemy w pełnym zdaniu powiedzieć na przykład aparte de lo que has dicho, aparte de lo que has dicho, cabe mencionar también su aportación. Aparte de lo que has dicho, cabe mencionar también su aportación, czyli oprócz tego, co powiedziałeś, warto czy należy wspomnieć też o jej lub jego lub państwa lub ich wkładzie. Czyli tutaj widać, że oprócz tych słów, tak jakby oprócz tego, co powiedziałeś, ale pamiętajcie, że to to, to lo musi być czymś niekonkretnym. Nie możemy mieć na myśli żadnego konkretnego rzeczownika. To jak to będzie działało, zobaczymy za chwilę. To jest takie nieokreślone to. Oprócz tego, co powiedziałeś, oprócz tego, co pomyśleliśmy, o czym mówiliśmy, oprócz tej sytuacji, tu właśnie będzie to lo. Oprócz tego, co powiedziałeś, warto też wspomnieć, czy należy też wspomnieć o ich wkładzie, czy o jego, jej wkładzie. Jeśli chodzi o konstrukcję caber más infinitivo, czy cabe mencionar, cabe destacar, recordar i tak dalej, mam o tym osobny odcinek i serdecznie go Wam polecam. W każdym razie widzicie tutaj, że składnia jest już inna i mamy aparte de lo que has dicho. Tak to właśnie wygląda i za chwilę zobaczymy, jak to się dzieje, jeśli ta rzecz jest konkretna, jeśli mamy na myśli nie to ogólnie to, tylko tę konkretną rzecz i dalej będziemy kontynuować, że oprócz niej coś tam innego będzie się działo. Za chwilę zobaczymy, jak to działa. Następny przykład. No tenemos más tareas aparte de la que estamos terminando. No tenemos más tareas aparte de la que estamos terminando, czyli tutaj już trochę inaczej i mamy aparte de la que. I co to znaczy? To znaczy, że nie mamy więcej zadań oprócz tego, które kończymy, które właśnie kończymy i tutaj już widzimy, że jest de la que, dlatego że odnosimy się do tarea, że kończymy tę jedną tareę, tę jedną rzecz, to jedno zadanie i do tego rzeczownika la tarea jest to la dostosowane właśnie, że tylko ta, którą kończymy, to zadanie, które kończymy, nam zostało. Więc pamiętajcie, że lo to jest tylko ogólnie, jeśli nie mamy żadnego konkretnego rzeczownika na myśli, po prostu to, co powiedziałeś, a tutaj Ta, którą kończymy, czy to zadanie, które kończymy, ta tarea, to jest to la właśnie w tym zdaniu. I zapamiętajmy, że tak to właśnie działa, że to que tam jest, oczywiście w takiej konfiguracji, w takiej sekwencji z tym de, lo que, de, la que się łączy. I zapamiętajcie, że jeśli mówimy o męskim jakim rzeczowniku, to oczywiście to lo to nie będzie lo, tylko będzie się łączyło to el z d i będzie del, aparte del que. Możemy powiedzieć na przykład, że no nos quedan más exámenes aparte del que acabamos de aprobar. No nos quedan más exámenes aparte del que acabamos de aprobar, czyli nie zostaje nam, nie pozostaje nam więcej egzaminów, nie zostało nam więcej egzaminów, tak naturalnie powiemy po polsku, czyli nie mamy więcej egzaminów, oprócz tego, który właśnie zdaliśmy. Tutaj w domyśle mamy el examen, dlatego to el tam jest, a nie lo, i to się musi dokleić do tego de oczywiście, dlatego że to nie jest już niekonkretne to, tylko konkretny ten, konkretny egzamin. Oprócz tego, który właśnie zaliczyliśmy, nie mamy więcej egzaminów. Tak to właśnie działa w języku hiszpańskim, tak to możemy zinterpretować i pamiętajcie, jak działają te wszystkie poszczególne konfiguracje. W poprzednim zdaniu widzieliśmy dwa zdania o charakterze ekskluzywnym, wyłączającym, więc na sam koniec ułóżmy sobie z jednej strony zdanie inkluzywne, a z drugiej też takie, które ma na myśli, gdzie mamy na myśli rzeczownik w liczbie mnogiej. W takim układzie możemy powiedzieć na przykład, że aparte de los que hemos firmado, tenemos que firmar tres documentos más. Aparte de los que hemos firmado, tenemos que firmar tres documentos más. Tutaj można by było dodać też ya gdzieś, aparte de los que ya hemos firmado, czyli oprócz tych, które już podpisaliśmy, musimy podpisać jeszcze trzy dokumenty. Tak właśnie moglibyśmy to zrozumieć, czyli nie wyłączająco już, a włączająco, że oprócz tych to jeszcze dodatkowo musimy trzy inne podpisać. Tutaj jest los, dlatego że mówimy o documentos. Tak to właśnie wygląda, jeśli mamy na myśli konkretny rzeczownik w liczbie mnogiej. Zapamiętajcie zatem, zatem, że to aparte de właśnie tak działa. Najważniejszymi rzeczami do zapamiętania, oprócz ortografii, oprócz tego przyimka de, który zawsze tam musi być, jest to, jaka jest sekwencja w zależności od znaczenia i z jakimi krótkimi słówkami to aparte de się łączy. No i to oczywiście, że aparte de samo w sobie może mieć charakter inkluzywny i on jest częstszy, ale też może mieć w negatywnych zdaniach charakter eks- ekskluzywny, czyli wyłączający. Tak to właśnie działa w języku hiszpańskim. No i tak się właśnie przedstawia sprawa z oprócz, czyli z aparte de w języku hiszpańskim. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i że jest dla Was przydatny. Jeśli tak jest, to dajcie łapkę w górę i zostawcie komentarz, to zawsze pomaga e, zwłaszcza w kwestiach algorytmowych. Ja na sam koniec pozdrawiam Was bardzo serdecznie z Las Palmas de Gran Canaria, gdzie jak zwykle nagrywam odcinki. Jak zwykle też jestem przed hotelem Santa Catalina, w ogrodzie przed hotelem Santa Catalina właśnie. Ten hotel jest o tam, dokładnie, a ja sobie siedzę tutaj pod tymi przyjemnymi bananowcami. I jak wiecie, jeśli oglądacie często mój kanał, też często nagrywam odcinki właśnie tutaj. I stąd serdecznie Was pozdrawiam raz jeszcze, dziękując Wam za obejrzenie i za wysłuchanie. Musicie też wiedzieć, bo za chwilę zobaczycie moich patronów, że możecie wspierać działalność Hablo Español nie tylko przez Patronite'a, ale też stawiając mi wirtualną kawę. Wszystkie linki znajdziecie pod spodem w opisie. No i cóż, dziękuję Wam raz jeszcze. Ja już będę powoli uciekał, ale Wy nie uciekajcie jeszcze, tylko zobaczcie moich patronów. A oto właśnie moi kochani patroni, którym pięknie dziękuję za wsparcie, bez którego to wsparcia rozwój kanału byłby na pewno niemożliwy. Jeśli chcielibyście wesprzeć Hablo Español, a jeszcze nie jesteście patronami, możecie odwiedzić serwis patronite kropka p l albo postawić mi wirtualną kawę, czy to taką dodającą energii, czy to taką katalońską dodającą kreatywności i animuszu. Wszystkie linki, jak mówiłem, znajdziecie pod spodem w opisie. Subskrybujcie również i bijcie w dzwoneczki, żeby żaden nowy odcinek wam nie przepadł, a ja jeszcze raz pięknie wam dziękuję za obejrzenie i za wysłuchanie. No i cóż, do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Gracias y hasta luego.